Minigierka, kolejna gierka. Sporting Goods Shop. Gra, w której prowadzimy swój sportowy shop. I teraz tak, jest po polsku, jak widzicie, jest tryb wieloosobowy, jest tryb jednoosobowy, jest wybór języka, osiągnięcia i innego tego typu rzeczy. Tu mamy funkcję tę dostępną w wersji wczesnego dostępu. Będą dostępne. Widzicie ile rzeczy? I teraz tak, tryb jednoosobowy. Mamy złodziej czyszczenia. Aha, chodzi o to, że czy chcemy, aby to było jakby mm, zrobione, że mogą kraść. Mamy dołącz do gry i w ogóle widzicie, jest takie proste menu. Następnie przechodzimy. No ja mam na imię Ania, więc będzie Ania. Tryb jednoosobowy. I rozpoczynamy. Mamy pierwsze co, samouczek na najwyższym poziomie wprowadzający, wprowadzający w grę. Gra zawiera krótki samouczek, który możemy wyłączyć, włączyć, więc sobie włączymy oczywiście. Dobra, e, grafika. Teraz tak. Poczta w ogóle jest, wow. Że sending pewnie. Dobra. E, podoba mi się. Grafika takie osiem na dziesięć. No, jest bardzo ładna. Tutaj postacie w miarę realistyczne. <laughs> Mamy business, tylko czy możemy nazwać je? Nazwać. U, możemy wybrać też, jaki będzie motyw przewodni nasz. No ja lubię piłkę nożną, ale lubię w sumie wszystko. Mamy smartwatcha mamy. Nie wiem, nazwiemy to uh, Play Shop. I damy paletki. Mamy Play Shop. Teraz mamy interakcję z komputerem. Tutaj kasa chyba, tu są jakieś szelingi, tu mamy dostawy. Coś przypomina mi tego. Tutaj co jest, nic nie ma. Dobra, gdzie jest komputer? Komputer jest tutaj, nawet nam się podświetla. Wow! Nawet zamówienia online już będą. No powiem wam, że rozbudowana dosyć ta gierka. Umowy. Mamy pod kilka umów. Mamy Wincer, C P N, Pantera, jakby Puma chyba, o to chodzi. Dobra. Mamy pierwszą podpisaną umowę, następnie rynek. Dodaj do koszyka i dodaj do koszyka. Kup. Kupimy sobie. A podnosimy karton, jak nie mam tutaj. Masz pięć slotów na przechowywanie pudełek. Okej, czyli to zawsze. A to jest co? Do wysyłki pewnie, tak? Nie, czy jakieś boksy? Ciul wie. Dobra, i teraz tak, tutaj układamy, tak? Okej, czyli cały ten slot to są... Gdzie, gdzie jest kosz? Tu. Dobra. Cały ten slot to są nasze piłki. Okej. I teraz ustaw cenę produktu. Mamy Cena detaliczna, no to damy w takim razie czternaście. Dobra, tutaj mamy cenę detaliczną czternaście, no to damy piętnaście. Piłka do kosza brązowa. Ładne, ładnie to jest zrobione. Graficznie mi się bardzo, bardzo podoba. Także mamy już tutaj. I możemy otworzyć nasz sklep. Możemy w ogóle poprzestawiać to? Ok, możemy to przestawić od razu. I możemy zrobić coś takiego, żeby to było z tej strony. Ok. Mamy. Teraz wejdź w interakcję z kasą i zaczekaj na pierwszego klienta. No to czekamy sobie na pierwszego klienta. Mogę... A tutaj pewnie będą gwiazdki czy coś, dobra. Zobaczmy. O, ale fajny skaner. I teraz co? I teraz zbieramy pieniążki i co? I mamy dwadzieścia osiem. A nie, reszta zero. Okej. Skanuj produkty najeżdżając... Ej, fajny ten skaner. Jeszcze takiego nie wzięłam w tych grach. Albo za mało gram. No ale w każdym razie bardzo, bardzo. Zrealizuj więcej transakcji. No dobrze, no to realizujemy więcej transakcji. Mamy w ogóle też tysiąc siedemset pieniążków, więc pewnie coś się odblokuje. Zobaczymy. Mamy piłeczki tamte, tutaj też mamy drugie piłeczki, których nikt nie bierze. Każdy bierze tylko te niebieskie. Ciekawe czemu. dwadzieścia osiem. No i mamy i podpisz umowę z marką. Oczywiście schodzimy escape'em. Następnie idziemy do komputera, mamy kolejną umowę, mamy hantle. I teraz kup mop. Dodaj do koszyka. Kup mopa. Weźmy mopa. I gdzie mamy mopa? A tutaj. Zaraz. Mamy mopa. I możemy mopować wszystko. Ok, ukończyliśmy samouczek. Dobra, można go wyrzucić tutaj? Można. Chwila, moment, już skanuję. Dla pań. Zaraz więcej będzie rzeczy. Jak czas w ogóle leci? Jest dwunasta dwadzieścia osiem. No w miarę szybko leci. czterdzieści jeden. Do widzenia. Idziemy teraz tutaj, bo będziemy zaraz rynek. Oj, fajnie jest tak. Regał dwupoziomowy, regał ścienny, regał na długie produkty, kasa fiskalna, a prawa, lewa. Ja nie mógł za handel, no bo jeszcze nie ma. Mały regał magazynowy, duży regał magazynowy i głośnik. Ej, spoko. Sprzęt, regały na średnie produkty, długie produkty. Dobra, a, a może to? To. Weźmy, kupmy. I teraz tak, rynek. Tej piłki już nie ma. Teraz jeszcze chwilę. A umowa nam się pewnie odblokowanie. W pełnej wersji możesz zatrudniać magazynierów, ok. Dodaj do koszyka. A to jeszcze, bo my potrzebujemy sprzętu i na regał ścienny, ale Nie mam wystarczających pieniędzy. No dobra, na razie umieśćmy. Zaraz idę. A nie, jednak nie. O, weźmy. To umieśćmy. I czy ja będę mogła na tym handle w ogóle położ-, postawić? Weź, pokaż mnie to. Mogę. Ale to nie jest półka od tego. Nawet na sto procent wam powiem, że to nie jest półka od tego, od hantli. Teraz tak, tutaj. Weźmy, otwórzmy te hantle. No. I ten rega-, i tu mamy kolejną, którą też możemy dać. Dobra, trzeba je baziochę, trzeba je baziochę. Są dwa takie regały, dobra. Już, już, już. Witam. Kartą. Cena produktu nie jest ustalona. No tak, bo zapomniałam. Już idę. Biorą po pięć coś, a to dwadzieścia, dwadzieścia trzy powinno kosztować. Dobra, i tutaj jest hunter, który powinien kosztować trzynaście. Dobra, na tym trochę stracę. Ale no. Kasy nie są czynne. No, jest jak jest, tak? Też jakby muszę, muszę dokładać towar i ogarniać, więc no sam movement, sam jest jakby tak bardzo realistycznie jest to pokazane. Bardzo dużo rzeczy, które trzeba będzie ogarniać, jak już ta gra wyjdzie i się nauczyć. Także no złe nie jest. A mogę wydać mu więcej? A, nie mogę. Ale dupa. sześć, dziewięćdziesiąt. sześć. Ej, ale czy... Aha! Co ja robię? W ogóle jest napisane tutaj. Na zero miał być. Zobaczcie sobie. Jest napisane, ile tych monet daliśmy, daliśmy. I to też jest chyba pierwszy raz, gdzie ja się z tym spotykam. O, trochę to szybko idzie wszystko. Czas też idzie w miarę. Także klienci nie są za bardzo zadowoleni. Ale te hantle to trzeba na jakieś takie inne te półki dawać, z tego co widzę. Trzeba przemyśleć. Dobra, ja sobie przejdę chwilę, bo tu są te hantle. A teraz tak, gdzie jest mój komputer? I na tych małych, na tych małych to się mało mieści tych hantli, bo na przykład tu już nie mogę, mogę. Ale no... Na tych, tych takich, a tu jest tych, te, te, takie, takie, tamte. <laughs> Dobra, jest duży, jest regał na długie produkty. No to tylko mamy jakby trzy regały do, do wyboru. Mamy te, gdzie możemy hantle podwójnie dawać i to by był chyba lepszy w sumie. Lepszy niż tak pojedynczo. Witam, trzynaście, jasne. Teraz tak, weźmiemy te hantle. Ten inny produkt, aha. I to, bo to jest półka, no tak. Gdzie piłki? Wilsonowa piłka tu była.
Teraz piłek nie mam za dużo. Już. Wiem, że nie ma piłek. No, tutaj trzeba cały czas, widzę, chodzić. Produkty. Mamy piłki. Dodaj do koszyka. Wszystkie. No, hantle też dodamy jeszcze raz. Ale już nie zamawiamy tego, tylko kupujemy to. Idziemy i piłeczkę kupujemy. Znaczy dokładamy, bo tutaj już narzekają, że nie ma piłeczki. Więc dodamy im tę piłkę. Niech już będzie. czterysta coś mamy, tam mamy mopa. Już. Aha, i możemy enter. Dzień się kończy o dwudziestej drugiej. Ale najpierw poobsługujemy tych ludzi. Więc jak widzicie, dzień trwa krótko. To jest mega duży plus. dwadzieścia cztery miało być. Do widzenia. Witam. pięćdziesiąt cztery, jasne. Tutaj więcej hantelków. Też nie trzeba wciskać przy tym skanowaniu, bo on sam bierze. No i teraz. A no nie jest czysty. Dobra, już. Pyk, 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 pyk. Ale śmiesznie. Dobra, mamy to. I teraz tak, ja bym chciała, żeby te hantelki faktycznie... <gasps> I mogę te produkty sama sobie na lewo. Fajnie. I super. I teraz te hantelki weźmiemy. Przełożymy tutaj. To jest super sprawa. Dobra, pudełko, pyk. Pyk, pyk, pyk. I ten regał jest pełny. No i zostawiamy. Mamy dwa regały. Tutaj możemy mieć kolejną e, rzecz. Jak podpiszemy umowę, zobaczmy, czy możemy na przykład podpisać umowę kolejną. Nie, nie spełniamy e, tych. A tu mamy Puma, widzicie, Puma jakby Windsor, Speed. No i spoko giereczka. Ciekawe, co jest dalej. E, pogmerajmy. Mamy rynek, mamy umowy pracowników, którzy są dopiero dostępni. Tu mamy też w pełnej wersji, bank też będzie w pełnej wersji, magazyn. Ej, super sprawa, bo mamy już w sklepie i mamy w magazynie. No i ekstra. Tapety, które możemy wybrać sobie. No ta jest, ta jest spoko, możemy wybrać taką, ale ta jest spoko, myślę. Następnie mamy dekoracje, to też w pełnej. Ściany i podłogi też w pełnej. Ceny. Ceny. Cennik, no ej, to jest świetne. To jest świetne. Mamy stroje, tablet, telefon, szkolenia, które też będą dostępne, torbę na zakupy, zamówienia online, które też będzie dostarczane, systemy alarmowe, odtwarzacz muzyki, farba w sprayu, kije do własnej obrony, wydarzenia rabatowe, opinie klientów, konkursy.
Czyli klienci otrzymają nagrodę, gdy wykonają dziesięć brzuszków. Ej, to jest um, świetna. To jest mega świetna gra. Dobra, robimy Enter. I mamy podsumowanie, raport dzienny, czyli minus, plus, exp i tak dalej. I ocenę e, e, ludzi. Znaczy, powiem wam, że w tym krótkim, w tej krótkiej minigierce ja oceniam całą gierkę na dziewięć i pół na dziesięć, dlatego że po pierwsze, wygląd oceniłam na osiem. No i fakta-, faktycznie mogłoby być troszeczkę lepiej, bo jest tak bardziej kartonowo, no ale dobra. Funkcjonalność zajebista na najwyższym poziomie. E, sama, same funkcje, które macie dostępne w demówce i które będziecie wiedzieć, że będą dostępne w wczesnym dostępie, czyli zamówienia online, które są ogarnięte i w ogóle jak bardzo rozwinięta jest ta gierka, to myślę, że można dać spokojnie dziesięć na dziesięć w tym temacie. Następnie to, co będzie się dało, działo dalej, czyli jak oni będą rozwijać tą grę, to mamy też napisane w naszym menu. Jest też wersja wieloosobowa, czyli możemy grać z-, ze znajomymi, możemy też grać z randomowymi osobami. Także jest to świetne. Czas leci szybko, bo siedem minut schodzi około na naszym sklepie. No myślę, że jeżeli będą szli tym tokiem rozumowania, to będzie to jedna z lepszych gierek właśnie w tym temacie, a taki gier, w taką gierkę jeszcze chyba nie grałam, gdzie byłaby stricte, dot-, że, która była, stricte dotyczyła właśnie tego, tych rzeczy. Mam nadzieję, że dodadzą więcej rzeczy, które będziemy mogli kupić, które będziemy mogli, e, podpisywać umowę i tak dalej, że oni to rozwiną. I jeżeli tak to będzie, to widzimy się na pewno w tej serii już, kiedy wy-, wyjdzie gra. Także trzymajcie się, cześć i pa! A na Steamie macie ją za darmo, żeby przetestować demko.